Hubert Malinowski, witam. Amerykanie mówią na takie widowiska Showtime. Z okazji dwudziestego pierwszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy do niecodziennego spotkania doszło w hali Chemika. Dwie aktualnie najlepsze bydgoskie drużyny, Delecta i Artego, zagrały w koszykówkę.
Żeby zespół funkcjonował jak należy, potrzebny jest trener. Koszykarki i siatkarze na to spotkanie swoich szkoleniowców zmienili. Bydgoszcz jest chyba jedynym miastem w Polsce, gdzie można było obejrzeć w akcji na jednym parkiecie koszykarki wicelidera Ekstraklasy i siatkarzy także zajmujących drugie miejsce w najwyższej klasie rozgrywek.
Oj, myślę, że wynik nie jest w dzisiejszym dniu rzeczą najważniejszą. Najważniejsze, żeby był wynik korzystny dla Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Mocno się obawiamy tego spotkania, ale chłopcy są zdeterminowani i pewnie będą sobie radzili, a dziewczyny pokazały już w zeszłym roku, że potrafią grać.
Sami sportowcy, mimo że zmęczeni po ligowych meczach, z uśmiechem wzięli udział w spotkaniu.
Taki dzień jak dzisiaj to już jest tradycja w całej Polsce, nie tylko u nas na boisku, ale również w całej Polsce. Chcemy się również dołączyć do tak ważnej akcji w roku.
Niektórzy zawodnicy Delecty grali w koszykówkę przynajmniej tak dobrze jak w siatkówkę.
Ja tam kiedyś, jak byłem młody, to trochę grałem, ale, ale myślę, że dziewczyny dużo lepiej od nas rzucają, więc może być ciężko dla nas.
Oprócz spotkania były oczywiście licytacje koszulek klubowych oraz tradycyjna zbiórka pieniędzy na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W rolę wolontariuszy wcielili się Agnieszka Schottheimej oraz Stefan Antiga. Gwoli ścisłości dodajmy, że mecz zakończył się remisem.
A to niespodzianka. Mimo że Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zebrała już pieniądze, to wcale nie oznacza, że przestała już grać. Cały czas można licytować wiele ciekawych przedmiotów i pamiątek, między innymi te, które związane są ze sportem i sportowcami.
Dla tych kibiców, którzy przegapili licytację, nie wszystko stracone. Potrwają one jeszcze dziesięć dni. Na stronie w w w kropka wosp kropka bydgoszcz kropka com ukośnik aukcje cały czas można kupić ciekawe rzeczy. Na przykład wyjątkowy garnitur z otwarcia Igrzysk Olimpijskich w Londynie od Łukasza Siemiona z Lotto Bydgosti.
Jeżeli ma to komuś pomóc, także jak już mówiłem, rozstaję się z nim z uśmiechem na twarzy.
W regionie jest wielu kibiców żużla, dla nich też są ciekawe pamiątki. Między innymi plastron z Grand Prix Europy w Bydgoszczy, gdy Australijczyk Leigh Adams zdobył jedyne podium na tym stadionie w swojej karierze.
Niemniej jednak chcę podkreślić jeszcze, że mamy plastron Lee Adamsa z dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy w Bydgoszczy zajął drugie miejsce i myślę, że ta wartość tego plastronu Lee Adamsa będzie bardzo szlachetna, cenna i myślę, że tych pieniążków się uzbiera.
Plastron jest już wart trzysta złotych, nieco wyższą cenę osiągnęły już okolicznościowe dukaty wybite z okazji dwudziestego z rzędu tytułu drużynowego mistrza Polski wioślarzy Bydgosti.
Niespodziankę dla swoich fanów przygotował też Szymon Woźniak z Polonii Bydgoszcz. Cały czas można kupić jego koszulkę wraz z autografem. Dla fanów mniej ekstremalnych sportów na licytację wystawiono oryginalne szachy. Oryginalne, bo z podpisem arcymistrza Garija Kasparowa. Dodajmy, że prowadzenie serwisu sportowego w T V P Bydgoszcz już zostało wylicytowane. Naszym nowym redakcyjnym kolegą zostanie Szymon Tkaczyk.
To już niebawem. Ponad trzystu zawodników z dwudziestu pięciu krajów zaprezentowało się widzom podczas zawodów Mentor Nestle Nesquik Cup rozegranych na lodowisku toruńskiego Tortoru. Aż pięć medali wywalczyli reprezentanci miejscowego klubu Axel. Imprezą zamykającą turniej były Mistrzostwa Polski, uwaga, w łyżwiarstwie synchronicznym. Bardzo dobrze na tle zawodników z zagranicy zaprezentowali się wychowankowie Axla. Torunianie wywalczyli aż pięć medali, a jedenastu łyżwiarzy pobiło swoje rekordy życiowe.
Takie było nasze założenie przed zawodami, żeby każdy zawodnik pojechał na miarę swoich możliwości, a rekord życiowy jest chyba najlepszą miarą w tej dziedzinie.
Złoto w klasie srebrnej solistek wywalczyła Aleksandra Rudolf. Jej brat Jakub sięgnął po brąz w kategorii nowis. Agacie Krygier przypadło drugie miejsce wśród juniorek. Po srebrny medal sięgnął także młodzik Piotr Wiśniewski, a para sportowa Marcelina Lech i Jakub Tyc stanęła na najniższym stopniu podium.
Mieliśmy sporo bardzo dobrych zawodników, dobre wyniki, myślę, że to możemy być z tego zadowoleni.
Turniej po raz pierwszy zwieńczyły występy łyżwiarzy synchronicznych. Toruńskiej formacji Le Soleil udało się obronić tytułu mistrza Polski juniorów. W rywalizacji międzynarodowej torunianki uległy jednak Saxony Ice Pearls z Niemiec.
Nie było jakichś zasadniczych błędów. Tutaj po prostu zadecydowało to, że, że drużyna, która wygrała, wygrała z dużą przewagą i naprawdę zasłużenie.
Także juniorkom młodszym formacji Le Soleil udało się stanąć na podium Mistrzostw Polski. Młode torunianki zdobyły srebrne medale, ulegając tylko drużynie z Gdańska. Dziś to już wszystko. Dziękuję Państwu za spotkanie. Zapraszam na prognozę pogody. Do zobaczenia.